W Biblii czytamy: I spojrzał Bóg na wszystko, co uczynił, a było to bardzo dobre. A czy zawsze każdemu się to podoba? W lesie było przyjemnie i wilgotno. Jeżyk bardzo lubił spacerować po mchach i miękkim runie. Zanurzał wilgotny nosek w igliwie i wyszukiwał smakołyków. Był dzisiaj w bardzo dobrym humorze. Gdy właśnie zajadał jakąś smakowitą larwę, zauważył dziwny, poruszający się duży kształt. Oznaczało, że niedźwiedź przychodzi nieopodal. Jeżyk spojrzał na niego i zamyślił się.
Co za okazała postać! A to futro! Ho, ho! Dostojny gość! Widać zaraz, że to ktoś. Ach!
Westchnął i zaczął spoglądać na swoje kolce. Jakieś liche i bez wyrazu wydawały mu się.
A jakby zamienić się z niedźwiedziem futrami? Tak na chwilę. Hej, niedźwiedziu! Mam dla ciebie propozycję.
Mm, jaką? Mam nadzieję, że ciekawą, bo inaczej szkoda mi czasu.
Oczywiście, zamieńmy się futrami. Ja ci dam moje ostre igły, a ty mi twoje burę futro.
A po co?
Chciałbym spróbować, jak to jest być takim pięknym, wspaniałym zwierzęciem jak ty.
Aha, no to zgoda.
Zamienili się futrami. Niedźwiedź naciągnął z trudnością małe futro z igłami i cały ściśnięty pomaszerował swoją drogą, a jeż wystroił się w grube niedźwiedzie futro. Z początku był dumny i zadowolony, ale futro ciągnęło się za nim. Zahaczał o krzaki, plątał się w zaroślach, czuł ogromne gorąco, potem ciężar i wreszcie straszne zmęczenie. Zaczął sapać tak głośno, że wszystkie zwierzęta z lasu przyszły go oglądać i dziwować się, cóż to za szczególne zwierzę wędruje przez las.
Uff, uff, och.
Jeżyk czuł się taki nieszczęśliwy.
Uf, uf, och, jak spotkam niedźwiedzia, to mu powiem, co myślę o jego futrze.
Wtem spojrzał na wilka.
Ten to ma super wygląd. Zgrabne futro na grzbiecie i łapy gładkie. To dlatego wszyscy go szanują. Wilku, zamieniłbyś się futrami?
A po co?
Chciałbym spróbować, jak to jest być takim smukłym i groźnym zwierzęciem jak ty.
Aha, no to zgoda.
Zamienili się futrami. Wilk nasunął na siebie potężne futro niedźwiedzia, a Jeżyk wciągnął sierść wilka. Każdy poszedł w swoją stronę. Z początku Jeżyk był dumny i zadowolony, ale wystraszył się, kiedy otoczyły go inne wilki i szybko zaczęły biec. Wilcza sierść może wyglądała zgrabnie, ale Jeżyk niezbyt zgrabnie w niej biegał i nie nadążał za swoimi braćmi. W końcu ich zgubił. Stanął zmachany, a z pobliska usłyszał ujadanie psów.
Wow, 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 wow.
Psy z pobliskiego gospodarstwa w obronie stad owiec rzuciły się na zaczajone wilki.
Wow, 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 wow.
Teraz pędziły za nimi po lesie. Jeżyk zrozumiał, że psy zaraz go dopadną. Wystraszony wepchnął się w jakąś norę. Nie miał wilczych kłów, nie miał siły niedźwiedzia, a kolce do obrony niestety przepadły. Cofając się w głąb norki, nagle poczuł, że ktoś go stamtąd wypycha.
To moje mieszkanie.
To był głos zajączka. Jeżyk na to.
Chcesz? To dam ci futro wilka za twoje zajęcze.
A pewnie, że chcę. Przynajmniej oszukam lisa i nie będzie szedł moim śladem.
Szybko zamienili się futrami i rozstali. Jeżyk obejrzał swoje nowe futerko. Było takie śliczne, milutkie, cieplutkie i puszyste. Nie zdążył się jednak nim nacieszyć, kiedy usłyszał nad sobą głos lisa.
Tu cię mam, zajączku.
I skoczył na Jeżyka. Jeżyk w nogi.
Nie jestem zajączkiem!
Lis zdziwiony pochwycił porzucone futro zajączka, potem niedźwiedzia a na końcu wilka.
Cóż to się w tym lesie dzieje?
Na polanie znalazły się zwierzęta. Zły niedźwiedź, zdyszany wilk i wystraszony zając.
Grrr, grrr. Hej, mały Jeżyku, chcę moje futro. Twoje jest kuse i cały jestem zmarznięty.
Uff, uff. Hej, Jeżyku, chcę moje futro, bo w niedźwiedzim cały się pocę i plączę.
Oj, oj, hej, Jeżyku, nie chcę futra wilka, bo mnie ciągle psy tropią i jest na mnie za duże.
A ja nie chcę skórki zajączka, bo mnie lis ściga i nie mogę się kolcami obronić.
Każde zwierzę założyło swoje futerko i pomyślało, że jego własne futerko jest najwygodniejsze.
To futerko jest lepsze, to futerko mieć wolę, moje futerko tak wolę mieć. To futerko wolę mieć. To futerko jest lepsze, to futerko mieć wolę, moje futerko tak wolę mieć. To futerko wolę mieć.
Bóg powiedział: nie pożądaj żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego. Bo gdzie jest zazdrość i kłótliwość, tam niepokój i wszelki zły czyn. Nie bądźmy chciwi próżnej chwały, jedni drugich drażniąc, jedni drugim zazdroszcząc, bo jesteście członkami jedni drugich. Ponieważ każdy otrzymał pewien dar, więc usługujcie drugim tym darem łaski, jaki każdy otrzymał, jako dobrzy szafarze rozlicznej łaski Bożej. Gdyż w każdym różnie przejawia się Duch Boży ku wspólnemu pożytkowi. I każdy ma swoje futerko i rolę do odegrania w życiu według woli Bożej.